Słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy w Zębie. Jadę, jadę do Zakopanego dziś. Takie widoczki na ten moment. Słońce już zachodzi. I wyobraźcie sobie, tutaj jest plus jeden stopień, a na dole było minus cztery. Także chyba mrozik będzie delikatny dziś. Porobili tą drogę fajnie, tutaj chodnik jest teraz bokiem, wcześniej chodnika nie było, tej barierki nie było. Także będzie lepiej e, dla kogoś, kto se tam idzie na spacer czy coś, bo wcześniej to było tak niebezpiecznie tutaj, a to jest bardzo ruchliwa droga, no nie? No tutaj już mrozik łapie, także powiem wam. Jedziemy do Zakopanego dzisiaj przez Olczę. Powiem wam, że jest szesnasta czterdzieści, już jest ciemniutko. Pardałówka. Dojeżdżamy do Zakopanego. Jesteśmy na rondzie Świętego Brata Alberta i jedziemy zaraz do centrum, ale pierwsze wam jeszcze pokażę zaśnieżoną Jaszczurówkę. A tam se gościa wzięli za parkowanie, bo se wjechał pod żabole. Takie to, takie to Zakopane. I jesteśmy na Jaszczurówce. Zobaczcie zimowy klimat tutaj. Śniega dość dużo jeszcze, powiem wam.
Posypane, widać, że już oblodzone. Też ludzie przychodzą, zwiedzają. Fajnie oświetlony jest ten kościółek, można go nawet wieczorem zobaczyć. Jak widzicie. Chciałem zobaczyć właśnie, jak wieczorem wygląda. A dosyć fajnie. Ale tu jest wyślizgane. Kurde, bo bym się przewrócił. Trzeba bokiem tak troszeczkę. Pamiętajcie, jak teraz chodzicie po Zakopanem, to jak mróz, mrozik łapie na wieczór, to trzeba uważać, bo niestety ślisko. Ale mocne światło tutaj dalej. Fajnie to wygląda wieczorem, co nie? Ten kościółek. Fajnie go oświetlili też. To są jodły, ale kapie z nich strasznie. Albo śnieg dzisiaj do słońca było, to stopniał. Zamknięte już jest. Pewnie otwarte tylko w dzień. Ale i tak fajnie się tu zatrzymać. Co wam powiem? Hm. Jaszczurówka obowiązkowe miejsce, gdzie musicie przyjechać, jak będziecie w Zakopanem, bo ten kościół cały jest zbudowany bez gwoździ. Także jak budowali go, to nie użyli ani jednego gwoździa, tylko wszystko naturalnie z drewnianych kołków i tak dalej. I on jest na szlaku architektury drewnianej na Podhalu, także powiem wam, że warto odwiedzić.
Msze święte w niedzielę o dziesiątej, także można nawet zdążyć, no nie? Jesteśmy pod Nosalem i tu chciałem wam nagrać taką restaurację, Nosalowy Dwór. Taka ładna drewniana, góralska, powiem wam, że fajnie wygląda. Jak ktoś lubi góralską architekturę, to warto się tu zatrzymać. Także taki klimacik tutaj pod Nosalem. Tu jest też sklepik taki regionalny. Także jak będziecie koło Nosalu, to ciekawa góralska restauracja. No a my jedziemy dalej.
Przejedziemy po podskocznie zobaczyć, powiem wam, bo dawno nie byłem tutaj w tym rejonie. Ale widać, że już pustki, wszyscy powyjeżdżali po weekendzie. Wiadomo, coś tam ludzi na weekend jest, jest ale, ale w tygodniu no to, to są pustki. To wiecie, jak chcecie przyjechać, to jedynie w tygodniu, bo, bo tak jak wam mówię, że weekend to jest, to jest ludzi i, i, i no i tak niezbyt miło, no bo wiecie, wszędzie, gdzie byś chciał nawet zaparkować czy coś, no to lipa, no nie? A po podskocznie widzę du- dużo śniegu. Wyczyścili te parkingi, ale hołdy dalej są. I chciałem zobaczyć, czy jeszcze coś tutaj się dzieje, ale wszystko wyzamykane. Skocznia tak wygląda. Czekajcie, nagram wam. Jak widzicie, bardzo duże hołdy śniegu wszędzie. I generalnie wszystko to już wyzamykane, no nie? No raczej tutaj wszystko wyzamykane już. Także wiecie. Najwięcej ludzi poza sezonem jest w sobotę. W niedzielę tak do południa, resztę wszyscy wyjeżdżają do drugiej. No ja dzisiaj miałem taki wolny dzień, także chciałem sobie też w domu posiedzieć trochę. Nie tylko cały czas na mieście, no nie? Ale teraz na wieczór sobie przyjechałem do kościółka, także przy okazji wam coś nagram. Ale szałas pod reglami otwarty. Ale też widać, że już pustki w środku. Dobrze, że nie odśnieżali w sumie nawet tego śniegu, bo to i tak wszystko stopnieje. Ma być na plusie teraz cały czas i słoneczko. Nie wiem, dlaczego tą skocznię od, od, odśnieżyli. Może żeby mieć, nie wiem, czystą warstwę śniegu, zrobią sztuczny albo coś.
No jak słychać, ślisko. Zobaczmy, jakie ceny kołaczy. Kurtosz kołacz. dwadzieścia dwa złote. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. Koło dwudziestu dwóch. Gofry czternaście. Nawet spoko ceny mają. Na pewno na jarmarkach bożonarodzeniowych będzie drożej. Dobra, jadę. Jadę na dół. Jadę na górkę, o tak wam powiem. A tu się jeszcze przejdę. Powiem wam, że jest tego śniegu. Nawalone tutaj takie hołdy. Te parkingi to wszystko pewnie chcieli poodśnieżać. I też ładny widoczek na Wielką Krokiew. Dzisiaj, no nie? Podświetlona. Może mieli jakiś trening albo jakieś, jakiś trening, albo jakieś praktyki, albo coś. No bo odśnieżyli ją całą pięknie. Żeby się może ludnie zrobił, no nie? Bo wiecie, teraz ma być dzień na plusie, to będzie wszystko topnieć. A jak w dzień topnieje i w nocy na minusie, no to się robi lodowisko, no nie?
A tutaj co? Nic się nie zmieniło. Powiem wam, dalej wszystko tak samo. Wiem, że pójdę na Krupówki, ale nie idę dzisiaj już. Także będę powoli kończył tego vloga, słuchajcie. Ale coś wam tam nagrałem. Fajnie Zakopane podświetlone w nocy wygląda. Jak się wam podobają moje vlogi, to dajcie łapę w górę, no i subskrybujcie kanał. I do następnego. Śniegu jeszcze dosyć dużo. Miejmy nadzieję, że całkiem nie stopnie i zostanie z nami na święta. No prosto jakbyście poszli, to do skoczni dojdziecie. A tu po drugiej stronie grająca ławeczka. Jak widzicie takie ławki, to one są grające.
Do Ludwika Polskiego list drugi zamrożony. Fragment.
Stanę sobie czasem w śnieżyście rozkwitłym ogrodzie leśnym, kiedy słońce dymi jak niezmierny wulkan na niebo, a niebo jak lazur wymarzły.
Wiadomo, że tam coś opowiadają, a później jest muzyczka, no nie, ale to jak będziecie w Zakopanem, to, to co możecie posłuchać. Tutaj jest prawdziwy obiekt góralski. Fajna, fajna weranda, fajny ganeczek. No. Ja już będę kończył, kochani. Znacie ten budynek, jak się idzie, jak się idzie od, od Krupówek w stronę skoczni, to on tutaj się znajduje. No. Także trzymajcie się i do następnego. Hejka. Park Miliona Światełek już otwarty.